Dobry. Czyście oglądali drugi odcinek instalacji elektrycznej woltażu? O, nowa instalacja. Akumulatory jeszcze nie doszły, ale sterownik doszedł. Nowy. Ten P U M jakoś takoś, co zasilą mi tylko U S B-ki. No i jest kabelek. Nie to instalacji mojej, to instalacja podłączony ten. Jest to panela podłączony do tego małego akumulatorka. Ładuję ten, no jako powerbank ładuję ten lipo. Łączymy sobie tam prąd. O, ładuję. Tu mogę też łączyć. Tutaj mam drugi kabelek. O, tu mogę łączyć tą instalację zrobioną. Solar każdy widział, każdy wie. Wyłączymy. I tak. Tu sobie podpinam i się ładuje ten, ten akumulatorek od tego. No, akumulatory są naładowane do fulla, to nam nie trzeba. Eee, co? U P S. Akumulatory jeszcze nie doszły. Akumulatory jeszcze nie doszły, ale warsztat wygląda na razie tak, a później będzie zmiana warsztatu. No, tego warsztatu będzie zmiana tego, tego. No, kurna, no, warsztatu. Warsztat na razie jest taki. No, czyście oglądali podcinek, odcinek, od, odcinek poprzedni od warsztatu, ale będzie się to wszystko zmieniać. Maksymalnie ile wlezie. No, każdy go zna, każdy ma zdanie o tym, jak on ładuje, ale jako tylko biera zasilania tej lampy, co jest na dworze. I tutaj od akumulatora bierze energię i ładuje mi akumulatorek i inne urządzenia. Łatuk bierę. No, no, to, to ładuje mi akumulator. No. E, jeszcze nowych rzeczy to będę jeszcze robić solar panel. Taki.
To ten solar panel, ten będzie do tego sterownika pięty. Do tego. Tak. To wszystko miało ręce i nogi i ładowało te dwa akumulatory, co tu było. No, będą. Dopiero będą. Każdy kojarzy. Nic się nie zmieniło. Instalacja nadal tam jest. Tam ta sama. Nic się nie zmieniło instalacji. Tylko wygląd tutaj. Cały wygląd poszedł. E, lampa to szła tutaj. L E D. Lampa L E D. E, ten steruje tam. A tutaj jest guziczek do wyłączania instalacji. Tutaj e, lampy. No tu jest druga lampa. Chciałem tutaj piąć, ale nie idzie. Trzeba inaczej to zrobić. No. No i się ładuje. Tutaj mi wolty, peraż, lipo. No, żelowy. Żelek. No i tu się ładuje. O, już chcemy. Tu się ładuje. No i to tyle. Dziękuję na pozytywne komentarze. E, nikt chyba nie, nie pisał komentarze, ale mógł. Ktoś mógł pisać komentarze normalnie. Co ja mam zmienić w tej instalacji. Doradzić mi. Ja to w ogóle pierwszy raz robię tą instalację. I to, że jak się zno na tym, to mi powie, co ja zrobię źle, czy coś. To zmienia coś. Napiszę tutaj komentarz do dołu, co ja robię źle, co ja robię dobrze. Yy, na razie taki U P S do tego tu pójdzie performica dużo. No, na razie to tak wygląda, ale możecie pisać komentarze i mi pomóż, jak tą instalację nadal mam robić i nadal mam dalej robić. No. No. Od góry. No. To możecie pisać komentarze pod tym filmikiem i pod tym drugim filmikiem komentarze. To ja mam tutaj e, zmienić tej mojej instalacji elektrycznej panele słoneczne. Darmowy prąd, o. Nazwijmy się tu darmowy prąd. No, od solarów. No.
Piszcie, e, ja czytam koment-, e, ja czytam troszkę, e, komentarze i troszkę czytam. Czytam, czytam. No. Tutaj się ogrzyłam suszarecką. E, na tamtym filmiku było suszarkę słychać. O. Ale taka malutka suszareczka nie da rady. E, nie da rady pociągnąć. E, tutaj ciepło dać. Tutaj ciepło. Za małe ten, ale tu będzie pepasto, będzie cyszko, będzie cyszko na prąd, na akumulatorze. No. No tak moja pracownia na razie wygląda. Tak. O. Na razie tak, ale później będzie zmiana cyszkiego, będzie zrobienie, no to będzie troszkę inaczej zrobione. Teraz jest takie inaczej, ale już lato bliżej, e, będzie się bliżej lato, to będzie tutaj zmienione, będzie tutaj wszystko wyniesione, tutaj nic nie będzie. Tu będzie serwis do laptopów. Tak, robię laptopy i robię komputery stacjonarne i laptopy. Jak tutaj laptop jest jeden, tu tutaj laptop. No. Robię taki serwis laptopów też około. Na moim kanale będzie też serwis laptopów i panela słonecznego. Wszystko będzie zasilane od energii akumulatorowej. Tutaj cały stół, wszystko urządzenia. Lajkujcie, piszcie komentarze, naciśnijcie tego dzwona na kolejne filmiki tego kanału. Kolejne. No, dajcie łapkę w górę, napiszcie, dajcie dzwona. No. I tam piszcie, co ja mam tutaj zmienić. Będę czytać i będę słuchać porad was. Jak tutaj jest jakiś edronik, który już pierwszy co robił solar, no, możecie mi tutaj doradzić. Ja tu jestem pierwszy raz. Eee, słoneczko, jak słoneczko. Dzisiaj słoneczko nam, no, wichurki. <laughs> No i jeszcze w dodatku wiatrak tu pójdzie. Wiatrak. Tu mam, tu mam silnik do wiatraka. Jak co?
Tu wiatrak pójdzie do tego. Eee, nie wiem, jak ten silnik podłączyć tutaj, to, tego. Nie wiem, tak idzie. Napiszcie mi w komentarzach, tak idzie. Jak ktoś się zna na tym. Nie, e, idzie tak, podłączę do tego sterownika, do solarów, o to, o, o to chodzi, solarów. Silnik, e, turbinę, co generuje prąd. Napiszcie mi, ja nie wiem. Ja to tak w ogóle pierwszy raz robię. No i e, trochę rzeczów nie wiem, jak to się wszystko, <laughs> wszystko zachowuje. Nie wiem jak, ale napiszcie mi w komentarzach, jak się to robi. Się tak da, czy nie da się popnąć. Co mieć sterownik specjalny to wiatraka. To napiszcie mi, jak trzeba mieć sterownik, to go kupia. Yy, jak idzie łatwą drogą takiego wykorzystać. Ja mam jeszcze, jeszcze jeden, to on jest, to on jest, bo nie wiem, ko on jest teraz. O, tutaj jest. O. Drugi sterownik, trzeba go podłączyć tutaj, jakby do panelu. Nie wiem, tak idzie tutaj do tego silnika. Napiszcie mi w komentarzach, jak y, to idzie, czy nie idzie. Sterownik do paneli słonecznych podłączy do silnika. No. Napiszcie mi tego też, y, co generować prąd. Napiszcie mi w komentarzach. Jak ktoś się zna, to może napisać yy, w komentarzach, jak się to robi. Ja nie wiem, ja to pierwszy raz robię i nie ciekawy popełnić. Eee, coś się stanie tym, spoli się coś czy coś, to wolę się zapytać. No, tutaj jest ładowanie, proces ładowania parę banku wielkiego tych ogniw. No, to lajkujcie, napiszcie komentarze i napiszcie mi, jak to się ten, ty, jak się to zno i to robił, to napiszcie mi tam w komentarzach i e, dzwonimy się jakoś. No. No. To na razie łapkujcie, dzwona dajcie. Na razie. Bye.